Witam Cię na kanale modlitewnym. Życie współczesne niesie ze sobą liczne wyzwania, które często prowadzą do stresu i niepokoju. Szybkie tempo, liczne obowiązki, niepewność przyszłości – to wszystko może wpływać na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. W chwilach, gdy czujemy się przytłoczeni, warto zwrócić się ku modlitwie, która może stać się oazą spokoju i duchowego ukojenia. Modlitwa nie tylko umacnia naszą wiarę, ale także pomaga odnaleźć wewnętrzną równowagę i poczucie bezpieczeństwa. W chwilach ciszy i refleksji możemy znaleźć w niej pocieszenie i siłę do stawiania czoła trudnościom. Zapraszamy do wspólnej modlitwy, która łagodzi stres i niepokój, przynosząc ukojenie naszemu umysłowi oraz duszy. Modlitwa łagodząca stres i niepokój. Wszechmogący i miłosierny Boże, stajemy przed Tobą w pokorze i oddaniu, pragnąc oddać Ci nasze troski i lęki. Ty, który jesteś źródłem pokoju i spokoju, wysłuchaj naszej modlitwy w tych trudnych chwilach. Ukojenie, którego szukamy, odnajdujemy w Twojej nieskończonej miłości i mądrości. Panie, w chwilach, gdy czujemy się przytłoczeni ciężarem codzienności, prosimy Cię o Twoją łaskę. Napełnij nasze serca Twoim pokojem, abyśmy mogli z ufnością stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Pomóż nam oddać Ci nasze zmartwienia, wiedząc, że w Twoich rękach są one bezpieczne. Prosimy Cię, obdarz nas wewnętrzną siłą i odwagą, abyśmy mogli przezwyciężyć każdy lęk. Ukaż nam drogę, którą powinniśmy kroczyć, abyśmy nie zbłądzili w labiryncie naszych myśli. Daj nam zdolność do odnajdywania spokoju w momentach ciszy, byśmy mogli usłyszeć Twoje prowadzenie. Wszechmogący Boże, otocz nas swoją opieką. Daj nam odwagę do konfrontacji z tym, co nas przeraża, oraz mądrość, by odróżnić rzeczy ważne od tych, które jedynie wydają się takimi. Ucz nas zaufania do Twojej opatrzności, abyśmy nie tracili nadziei nawet w najciemniejszych chwilach. Panie, napełnij nas swoją miłością, abyśmy mogli dzielić się nią z innymi, przynosząc ukojenie również naszym bliskim. Spraw, by nasze słowa i czyny były odbiciem Twojego pokoju i miłosierdzia. Dziękujemy Ci za wszelkie błogosławieństwa, które nam dajesz, oraz za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu.
Wszechmogący i miłosierny Boże, powierzamy Ci nasze życie, nasze zmartwienia i naszą przyszłość. Ufamy, że Ty, który znasz nasze serca lepiej niż my sami, poprowadzisz nas ku spokoju i harmonii. W Twoje święte imię składamy tę modlitwę. Amen. Niech ta modlitwa stanie się dla nas źródłem siły i ukojenia w trudnych chwilach. Wierzymy, że Bóg, który jest zawsze z nami, obdarzy nas swoim pokojem i poprowadzi ku lepszemu jutru. W chwilach stresu i niepokoju nie zapominajmy, że możemy zawsze zwrócić się do Niego, aby odnaleźć wewnętrzną równowagę. Modlitwa jest naszym schronieniem, miejscem, gdzie możemy znaleźć spokój i pocieszenie. Niech miłosierdzie i łaska Boża towarzyszą nam każdego dnia, pomagając nam przetrwać trudności i odnaleźć pokój ducha.